Co takiego się dzieje podczas tego turnusu? Czemu poddawany jest pacjent?
Pacjent jest poddawany całkowitej diagnostyce układu krążenia nieinwazyjnej, jak my to określamy. W turnusie kardiologicznym pacjenci mają odpowiednią dietę. Pacjenci mają zajęcia z psychologiem. Jest to tydzień lub 2 tygodnie tylko dla nich, żeby sprawdzili, jaki jest stan ich układu krążenia, jakie działania mogą podejmować, czy to serce jest ich zdrowe, czy już może jest zagrożenie chorobą, czy można to zagrożenie chorobą odwrócić, przyjeżdżając tutaj i poddając się ćwiczeniom, odpowiedniej diecie, odpowiedniej edukacji, odpowiednim działaniom psychologa.
A jeżeli na przykład chcielibyśmy szybko się dowiedzieć, czy jest z nami wszystko w porządku, możemy na przykład przyjechać na jeden dzień tutaj albo nawet na weekend i dokonać takich badań?
Tak, jest to możliwe. Może nie w ciągu jednego dnia, dlatego że założenie holtera to jest jeden dzień, zdjęcie holtera następnego dnia, jest to analiza 24-godzinna. Ta baza diagnostyczna jest cały czas dostępna tutaj. Można podejść, można zapisać się na tego typu badania.
Czyli nie trzeba być 2 tygodnie czy tydzień, można przyjechać sobie ze mną.
Nie trzeba nawet być tydzień, 2 tygodnie. Możecie Państwo właściwie w ciągu 3 dni taką diagnostykę można wykonać, jeżeli oczywiście Państwo nie chcecie skorzystać z naszej oferty, która poprawi Państwa stan zdrowia, czyli chociaż na tydzień, chociaż na 2 tygodnie skorzystać z odpowiedniej, wyliczonej, dobranej diety bogatej w owoce, warzywa, ryby, odpowiednio wyliczonych kalorii dostarczanych dla organizmu, ruch na świeżym powietrzu, ćwiczenia na ergometrach rowerowych, które są dobierane odpowiednio do możliwości fizycznych danego organizmu, który wcześniej jest oceniany w teście wysiłkowym. Proszę Państwa, różne możliwości, oferta naprawdę bardzo szeroka, od tylko diagnostyki poprzez pobyt tygodniowy, pobyt dwutygodniowy, ewentualnie skorzystanie z badań w pakiecie Zdrowe Serce po pełny turnus 14-dniowy.